Witajcie, kochani, zobaczcie, gdzie ja dzisiaj jestem. Jestem ponownie w Bremen, ale tym razem chcę Wam pokazać, że jestem przy muzykantach, zwierzętach, tak zwanych Bremer Musikanten. Każdy musi po prostu potrzeć o nogi osła i pomyśleć jakieś życzenie i ono wtedy się spełni. A tu cały czas stoją ludzie, robią sobie zdjęcia, bo to jest, wiecie, takie logo Bremen. Byłam dzisiaj jeszcze raz na szkoleniu, to znaczy to było, wiecie, już takie zakończenie szkolenia i dzisiaj po prostu dojechać w ogóle do Bremen to była masakra, bo na jeden pociąg się spóźniłam, a kolejnym jechała taka grupa, po niemiecku mówi się na to Lebenshilfe, czyli tacy ludzie niepełnosprawni, prawda, tak umysłowo niepełnosprawni, fizycznie niepełnosprawni. Cały wagon tych ludzi jechał i było tak duszno, oni się niepokoili, nie mieli czym oddychać, ci niepełnosprawni, a to tacy chłopcy byli, faceci właściwie, ja wiem, tak dwudziestoletni. I po prostu, słuchajcie, prawie, że tam się nie pobili, wiecie, z takiej niecierpliwości. Zobaczcie, tutaj tam tak pan usilnie trzymał nogi osła. No i słuchajcie, ciężko było tutaj dojechać w ogóle. No, ale jak szłam na stację do pociągu, no to słuchajcie, znalazłam 5 euro. No to to było fajne, prawda? 5 euro znaleźć, no to fajne, takie, wiecie, papierowe. 5 euro jest w papierze, więc ono było takie zwinięte, widocznie <laughs> komuś wypadło. Tutaj stoję też przy tym kościółku, gdzie są te bardzo znane witraże i czekam na moich ludzi, znajomych i pójdziemy sobie tutaj do kafejki, bo jestem taka zmęczona, w ogóle dzisiaj jestem zmęczona, po takim czasie w ogóle, muszę patrzeć, bo tam położyłam, po takim czasie, o, tutaj macie Bremer Musikanten, wiecie co, cały czas podróżuję, rano wstaję, ogarniam się i biegnę na pociąg. Mam kupiony taki ten bilet miesięczny i to jest dla mnie ogromne ułatwienie, bo wiecie, tutaj w Bremen gdziekolwiek znaleźć coś do zaparkowania to graniczy z cudem. Tak zresztą jak w każdych innych miastach w Niemczech, ale też w Polsce tak samo jest, wiecie, w tych dużych miastach to jest masakra znaleźć coś.
Dobra, idę teraz z wami do tego osiołka. Gerhard Marcks w 1889, 1980, co? Pierwszy? Jakiś, no nie wiem, dokładnie tutaj nie mogę tego odczytać. No i zobaczcie, tak wygląda to, te zwierzęta Bremer Musikanten, widzicie? I tutaj obiema rękoma trzeba podtrzymać, więc robimy to tak. Tu was postawię. Dajemy obiema rękoma i wszyscy, ja za was tutaj będę wasze życzenia spełniała. Także pomyślcie sobie jakieś życzenie, a ja tutaj trzymam. Nie wiem, czy to tak trzeba pocierać, ludzie też tak pocierają. No i teraz myślimy życzenie. Pomyśleliście życzenie? No to ostatni raz już trzymam za nogi i pocieram za te nogi. <laughs> Zobaczcie, tak to jest. Taki jest osiołek i reszta muzykantów. No. Dobra, to wezmę moją torbę i może sobie będę szła w kierunku stolika. I powiem wam, że tak, rano było w ogóle bardzo zimno, bardzo zimno. Ja wyszłam bez czapki, było mi strasznie zimno, żałowałam, że nie wzięłam czapki, ale już teraz na słoneczku to już w ogóle jest cieplutko. Zaraz zobaczycie, jak ludzie są ubrani, ale też każdy chodzi w kurtce. Wiecie, jest jeszcze przed południem. I jak to słoneczko tutaj stoję na słońcu. Zobaczcie, jak pięknie to słoneczko tutaj daje. I szukamy stolika. Szukamy stolika. Powiem wam, że dzisiaj bierze mnie zmęczenie. No ale cały tydzień będę musiała jeszcze być na szkoleniu. Nie wiem, jak dam radę, ale może to dzisiaj taki mam jakiś kryzysowy dzień. Tam nie było żadnego stolika, więc tutaj zobaczymy. Wszędzie są kafejki, ale wiecie co? Dobra, idziemy tutaj. Oj, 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 oj. Niosę te wszystkie ciuchy. Jak panowie, zobaczcie, pieski, pieski. Zaraz usiądę sobie koło piesków.
Wszyscy teraz już zgłodnieli. Taki czas, że każdy szuka czegoś do jedzenia. Ja też jestem głodna i zaraz muszę coś sobie zjeść. Także na razie, zobaczcie, tutaj sobie usiadam na takiej ławeczce i muszę się zaraz tutaj ogarnąć z moimi rzeczami, bo już wszystko wyniosłam ze swojego pokoju hotelowego. Dzisiaj zwolniłam pokój, bo przenosimy się na inne szkolenie. Ale gdzie? To dowiecie się w następnym razem. Także pozdrowienia z Bremen. Roland trochę się schował, ale jak będę przy Rolandzie, no to się z wami połączę. Pozdrawiam.